Leków. Tak jakby odpuszczali to na rzecz tego, mówiąc sobie, że to im tak nie pomoże. A ci, dla których tliła się jeszcze nadzieja, zostaliby pozbawieni cennej dawki. Lekko chorym nie miał nic do zaoferowania, może z wyjątkiem kilku słów otuchy. Włócząc nogami ze zmęczenia, przesuwał się z wysiłkiem od jednego pacjenta do drugiego pacjenta. Choć sam był wyczerpany i osłabiony. Po ciężkim ataku tyfusu. Siedząc tutaj, tak czytając notatki Wiktora i trochę myśląc o tym w tym czasie, człowiek musi jednak pomyśleć czasami, jak ma pięknie w życiu. Jak aktualnie ma bardzo miło. Jak cenną wartością jest w ogóle ciepło albo ciepła woda, jedzenie. Czasami po prostu warto spojrzeć na to wszystko nie z kwestii materialnej, tylko egzystencjalnej, ale nie chciałbym, żeby ktokolwiek z nas myślał w ten sposób, czy przeżyje, czy da radę. Jak bardzo tragiczne jest to wszystko wtedy. Tak. Po tym wszystkim zwykle wracał on do swojej samotni. Na tą drewnianą pokrywę. Włazł do studni kanalizacyjnej, dalej zerkał. Marzył. Był tam. A ja tym samym kończę pierwszy odcinek o ciekawym lekarzu w obozie koncentracyjnym. Mam nadzieję, że miło się tego wszystkiego słuchało, chociaż sytuacja jest dosyć nieprzyjemna, ale chciałbym, żeby ludzie pamiętali, co wtedy się wydarzyło. Chciałbym, żeby ludzie wiedzieli, jak to wyglądało. Chciałbym, żeby nie tyle, że z tyłu głowy mieliśmy o tym myśleć, tylko po prostu tak o. A ja życzę wam przyjemnego dnia. Mówi do was Piotrek, Piotrek Pęczek. Trzymajcie się, buziaki. Pa, pa.